Za chwilkę włączymy nasz tuner z głowicą GFE 105 już z zasilaniem z tunera, a nie z zewnętrznego zasilacza. Tutaj sobie leży. Widać, że musiałem dorobić parę rzeczy, żeby to działało na 25 V. Oryginalna głowica chodzi na 25 V. Raptem 10 za dużo. Wstawiłem też nową żaróweczkę. Ładnie to wygląda. Tutaj widać też korozję. Spróbujemy się jej pozbyć. No dobra, odpalmy to.
A może chciałbyś polecieć w wakacje na jakąś wyspę?
Ta, na bezludną.
I co byśmy tam robili?
Na bezludną.
Pocztowe.pl lub odwiedź najbliższą placówkę i sprawdź, jak możemy Ci pomóc.
Bank Pocztowy. Im prościej, tym lepiej.
Pytacie, jak w życiu do czegoś dojść? Otóż my kule podpowiadamy. Dochodzicie do punktu Lotto, a stamtąd do milionów. W kumulacji Lotto do wygrania 4 miliony złotych. Graj w punktach Lotto i na lotto.pl.
Reklama.
Spotkania w Jedynce.
Ciekawi mnie, dlaczego to jest tak, że ten sygnał jakby się dostrajał i nie gra od razu. Podobnie robi się tutaj, jak się przełącza kanały. Też nie gra od razu, tylko tak startuje z cicha, potem głośniej, głośniej i potem gra ładnie. Tak jakby to było celowo zaimplementowane takie narastanie dźwięku. Ale nie wiem, czy to jest awaria, czy to tak ktoś wymyślił i pewnie się nie dowiem.